Cześć, witam Was. Witam Was w następnej części. Też oczywiście z Wisły. Tym razem jesteśmy w innym miejscu. Jesteśmy dokładnie w miejscowości Kamień, w Łęczanach. Tutaj jest Wisła bardzo szeroka, szersza niż w Krakowie. Plan założeniowy był taki, że mieliśmy siąść dużo wcześniej, wyżej, bo taka wysepka była fajna, trzciną zarośnięta, no ale niestety po przesądowaniu okazało się, że niesamowity smród tam jest w ogóle. Jak podpłynęliśmy po tą wyspę. I także stwierdziliśmy, że raczej nie położymy tam zestawów, no bo za duży swąd jest tego wszystkiego, tego mułu, bo to jest po wyjściu z zakrętu, tam nanosiło. No tam jest, czyli tam jest płytko po prostu. Ale zaraz wam opowiem, o co chodzi. Pytaliście mnie, gdzie kładę zestawy, jakie przypony, na jakie przypony łowię, jak miejsca, jak ja powiem wam tak, miejscówek. Najpierw szukam satelity ze zdjęć satelitarnych, a potem już odjadę i sprawdzam ją wizualnie już naocznie, osobiście, jak to tam wygląda. <clears throat> Jak to tam wygląda. Niekiedy jest tak, że trzeba drogę zrobić, jakiś dojazd. I teraz posłuchajcie jednej rzeczy. Wydaje się takie wszystko proste, hop siup, ale no nie jest tak, nie tak do końca. Znajdziecie tę miejscówkę, przygotujecie drogę i to wszystko. Zanęcicie.
A tu przyjdzie parę dni deszczów i cała miejscówkę po prostu szlag trafia. Cała miejscówka, wszystko, cały pokarm ucieka, bo zwiększony uciąg wody jest. I wszystko trzeba zarobić od nowa. Niekiedy to jest, jak zależy od deszczów, niekiedy to jest tydzień, niekiedy są 2 tygodnie opóźnienia, no bo cały nurt, cała woda się musi ustabilizować. Ja to różnie rozkminiam. Bez sondy też się nie obejdzie, albo bez wystukania miejscówki, o, że tak powiem. Opowiem wam pewną historyjkę, taką, że dobrych paręnaście lat temu zacząłem z kolegą łowić ryby. Kolega akurat siedział za karpiami. Siedział za karpiami. Ja oczywiście, no, jakoś zaczynałem, no to nie za karpiami, tylko za leszczami. Zabawa była. I kompel właśnie kolega nęcił, nęcił i nic. My takie duże leszcze ciągnęli, a on nic. Ale jak w końcu mu weszły, jak wyciągnął pierwszego karpia, jak żem zobaczył, no to już wiedziałem, jakie ryby chce łowić. Pokazał mi parę tych rzeczy, za co jestem mu wdzięczny do tej pory. Pozdrawiam go, na pewno ogląda ten materiał i wie, że o nim mówię. Nasze drogi się rozeszły po tamtym karpiowaniu całym, gdyż no każdy poszedł w swoim kierunku i swoją miejscówkę musiał znaleźć. I teraz tak, znalazłem pierwszą miejscówkę w takiej zatoczce i normalnie z zegarkiem w ręku, jak mi zaczęły wchodzić ryby, z zegarkiem w ręku przyjeżdżałem i punktualnie, normalnie było branie. I wszystko było dobrze do momentu, kiedy w tej zatoczce nie wycięli drzew, bo drzewa były centralnie zwisały nad... Gestykuluję troszeczkę, no ale sorry. Centralnie nad tą zatoką, nie? I tak jak wam mówię, dopóki drzewa były, to było wszystko elegancko, kurde. Wycięli drzewa, skończyły się brania. Trzeba było szukać nowego miejsca. Mam tak, nastąpiło to parę lat temu, bo tam niektórzy myślą, sądzą, że trzeba dużo sypać na rzece, nie? Ja się przekonałem, że wcale dużo nie musiałem sypać. Zajęli mi miejscówkę i szybki strzał, trzeba zmieniać miejsce, nie? Znalazłem, zanęciłem w poniedziałek. Ja wiem ile, z 5 kilo kukurydzy, plus kulki do tego jeszcze. Zanęciłem tą samą dawkę, podałem im w środę i w piątek wieczór, jak już zasiadkę robiłem, o 12 w nocy karp na 21,5 i o 6 rano 19. No to po dwóch nęceniach, i żeby takie ryby weszły, no to ja byłem w pełnym szoku, no w szoku byłem. Do tej pory jestem akurat jeszcze, bo plus 20, żeby mi weszła jeszcze w rzece, no to jest dla mnie mega wyczyn.
Bo jest ciężko, bo są ryby sportowe i wiadomo, że one walczą z nurtem i nie osiągną dużej wagi. Ale nie o tym chciałem powiedzieć. Słuchajcie, wyobraźcie sobie jedną rzecz. Wyobraźcie sobie stół do bilarda. Jak piłka się odbija, jak ją kijem popniecie, prawda? Odbija się od jednej na drugą, idzie bandę i tak w koło. I tak samo jest na rzece, przy większym uciągu wody, jak wychodzi nurt z zakrętu, to nie idzie nie idzie całą tą stroną, jak wychodzi z zakrętu, tylko idzie i odbija na drugą stronę, później na drugą, tak kula bilardowa. I tam, gdzie odbije, bo nawet było takie pytanie na Facebooku, że chłopaczek siedział na zakręcie, a przyjechał go i nie mógł nic złowić, a gościu przyjechał i siadnął 200 metrów za nim, po tej samej stronie, tylko niżej i wyciągnął karpia plus 20, bodajże, czy jakoś tak. Dlaczego? No, tam już woda odbijała, tam głównego nurtu nie było, a naturalny pokarm nanosiło na tą stronę, po której był zakręt, nie? Na tą zewnętrzną stronę. No. Tylko że trzeba sprawdzić, bo może być w niektórych miejscach na takim systemie, jak się patrzy, może być duże zamulenie. I wtedy jest, no ciężko jest złowić cokolwiek tam, nie? Przyponów, jakich używam, to jest, są dwa w tym momencie. Jeden to jest na dyligu, na sztywniak na dyligu, a drugi to jest plecionka od haczyka, po prostu miękka plecionka, przywiązany, dołączona do tego, dołączony fluorokarbon na sztywno. Po prostu ten odcinek do włosa jest na plecionce miękkiej, żeby to ładnie pracowało, a tu jest na sztywno, bo w większości moich zasiadek jest to rzut niedaleki, bo to zawsze łowię pod, można powiedzieć, rzucam spod łokcia. No, szukam miejscówki jeszcze a propos miejscówek. Miejscówki, szukam jakiekolwiek drzewa zwisające, daleko sięgające nad wodę, wszelkiego rodzaju dołki, górki, no wszędzie, no standardy takie jak wszędzie panują, prawda, gdzie zestaw położyć. No. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem tym wszystkim. Na razie się nic nie dzieje, <laughs> jak zwykle. Zobaczymy, co będzie. Jest trochę po tych deszczach jest zwiększony uciąg. No ale zestawy się udaje utrzymać, także jest fajnie.
No to te rośliny biorą przecież. Na pewno biorą.
Gdzie to będzie słychać? Nagrywasz?
No.
No słyszę cię.
Stało się. To muszę to trzymać.
Nie musisz.
O, dobra, to puściłem. To nagraj kiedy indziej, ok?
Ok.
Ok, ok.
No to masz to.
Trzymaj.
A po co mam trzymać?
Powąchaj, jak ładnie pachnie, Kamila.
No. Trzymaj się zaraz.
To jest mogę ci dotknąć nosa.
Nie, do nosa nie, bo jakby czasem, wiesz, jakby czasem zahaczyła. Teraz popuść ten.
Nie nagrywasz tego?
Cały czas się nagrywa.
No tata, ja nie chcę być na filmie teraz.
Słychać. Cicho, nie krzycz. Słychać jak chrupie, że te kurde chrupki chodzą.
Tata, ale nie wstawiaj mi tego, dobra?
Kamil.
Co?
Czemu mówisz, że Kamil?
<laughs> No, tak się...
No co do niego mówi Kamil? To ja będę na ciebie mówić.
Jak?
A ja nie chcę być na filmie, tata.
Chciałeś być na filmie.
No ale nie. Nie w trzymaniu wędki. Że jak ty będziesz to nagrywać...
Od czegoś trzeba zacząć.
Ty wolisz co innego trzymać, no nie?
Nie, że ty będziesz...
Ty, niż wędkę. Na przykład, nie wiem, rolki w rękach, przejechać się.
Tata. Tata.
Proszę.
Mi chodziło o takie coś, nie, że ja będę na głównym tym i będę na całym tym, tylko mi chodziło o to, że na przykład jak ty będziesz nagrywać, to ja tam gdzieś wejdę.
Wejdziesz, no to jesteś już w kadrze.
No tata.
Dobra, rąbki.
Znaczy ja tak mam stać i machać.
Dobra.
Hej.
Mogę się pokazać do kamery?
Nie ruszaj tam nic, Kamila.
Ok. <laughs> To wiesz, co powinienem zrobić? Wiesz, co powinieneś zrobić?
Co?
Że na początku filmu to dajesz tak.
Chcesz trzymać? Chcesz się nagrywać? Pomachaj.
I po boczku.
No jak widzicie, jesteśmy w innej scenerii. Niestety tam, gdzie byliśmy, nie doszła zasiadka do... O kurde! Nie doszła zasiadka do skutku, gdyż z warunkami pogodowymi nie wygramy. Pogorszenie pogody. No i musieliśmy się zwijać i to szybko, bo to było pierwsza w nocy bodajże. Nie było szans, bo by my stamtąd w ogóle już nie wyjechali. Słuchajcie, jesteśmy teraz jesteśmy na nowym miejscu, o, na nowym miejscu. Pokażę wam, jakie w tym momencie u mnie panują warunki. To jest coś takiego. Nastąpiło załamanie pogody. Pada deszcz. Po nocy na razie spokój. Czekam, czekam dalej. Jak widzicie, siedzę w takiej dżungli małej. Dobra. O kurde.
Poczekaj. Poczekaj, tak zrobię tak. Dobra. I słuchajcie, jest. Podczas tego deszczu rolada ostra. Udało się. Miejscówka świeżo wytypowana. Dużo nie nęciłem. Zaledwie 3 razy. I udało się. Akurat wziąłem nie na kuku, tylko na kulkę testowaną. Game over szprot. Jest oto taki bydlaczek. Ciężko będzie. Jest amurek. Piękny. I zarazem wiecie, z czym się to wiąże? To jest to moje PB. No i żeby się tradycji stało zadość, no niestety muszę zostać oblany, prawda? Oj kurczę, pomału, pomału. Po głowie i nie polej za bardzo mnie, żeby potem kurwa nie był mokry.
To ciebie mam oblać, czy tego?
Głowę i głowę i rybę. Po głowie i po rybie.
Czyli ciebie po głowie?
No, mnie na głowę i na...
Ale stąd czy z góry?
Dawaj, chodź.
Gotowy?
No. Aaaa! To jest to. Dla takich chwil warto żyć. Słuchajcie. Dobra, jeszcze szybko zdjęcia, bo to amur i muszę szybko go wypuścić. O! Dobra.
Może go poleję jeszcze.
No, polej go.
No i jak widzicie, udaje się coś złowić na Wiśle.
Głośniej.
Także kurde, nie mogę jeszcze dojść do siebie. Trochę mi dało wyćwiki. Myślałem, że bóbr, bo z chwilą jak poleciałem do brania, bóbr mi się spawił centralnie nad miejscówką, bo wystraszyłem go. Myślałem, że bóbr zahaczył gdzieś czymś. Ale jednak nie, nie bóbr. To nie był bóbr. Dobra. Ja się muszę przebrać. A my się widzimy przy następnym filmie. Trzymajcie się, cześć.